Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Oto zaparzacz z mojego ekspresu z Melitty, ale identyczny jest w Boschach, Nivonach, Philipsach i tak dalej. W tym odcinku Wam pokażę, jak dbać o taki zaparzacz. To znaczy trzeba go po prostu przesmarować dużą ilością silikonu. Oczywiście to musi być silikon przewidziany do tego typu rzeczy, Grease for Coffee Machines. Przed smarowaniem warto sobie tutaj popatrzeć, pobawić się, gdzie są jakie prowadnice, co po czym jeździ. To wszystko się tu przesuwa i tak dalej. Także mamy jakieś tam kołeczki, które jeżdżą po prowadnicach i to wszystko ma być nasmarowane. Ten zaparzacz ma tylko miesiąc, miesiąc hakiem może, a już jest wszystko suche. Generalnie w ogóle prawdopodobnie fabrycznie był za słabo wysmarowany. Tutaj ściągniemy sobie tę klapkę. Ok, zaczniemy tutaj od głównej prowadnicy tutaj w środku. Mamy taką rynienkę i tam w środku po tej rynience jeździ taki właśnie jakby bolec. A nawet dwa z każdej strony. Po prostu to jeździ po tej prowadnicy. Tu mamy bolec ten. Tam w środku w tej rynience on jeździ. Jeden jest na dole, a drugi jest u góry. Także mamy w sumie po dwa bolce na każdą stronę. Że ta rynienka idzie tam aż do tyłu.
No już zupełnie ten mechanizm chodzi inaczej. Bardzo lekko teraz widać, że jest nasmarowany. Generalnie fabrycznie był słabo nasmarowany. Widać te rynienki teraz tam w środku tłuste, ładne, nasmarowane. Teraz tu na tym walcu mamy uszczelkę, to też musi być nasmarowane. I tu to gniazdo, gdzie wchodzi ten walec, też można od środka posmarować. Ale najważniejsza z zewnątrz tutaj uszczelka. Tutaj teraz widzimy, że ten wałeczek kręci się tutaj w tych dwóch ząbkach, więc jego też trzeba nasmarować. Teraz tu patrzymy na ten trzpień, on też chodzi w środku w takim walcu, więc jego trzeba całego wysmarować. Oglądając ten mechanizm widzimy też, że ta krawędź tutaj brązowa pracuje i ociera się tutaj o tę czarną krawędź. Więc warto ją też przesmarować.
Smarujemy wszystkie inne uszczeleczki. Smarujemy również to kółko, bo ono się obraca, pracując wokół obudowy. W sumie to lepszy jest pędzelek, bo te patyczki gubią trochę te włosy. No i do tych walców też jakoś próbujemy dostać się od tej strony, od środka. Spróbujemy mechanizm wypchać do samej góry. I tu widzimy kolejny mechanizm, ten złoty. I tutaj te kołeczki jeżdżą po tej wzdłużnej szynie, ale też zapadają się do środka i idą tam w kolejną szynę w dół. Także jak się tam przypatrzymy, jest kolejna szyna. Dobra, i ściągamy teraz ten mechanizm w dół. On jest troszeczkę zablokowany, nic na siłę, ale musimy go w dół ściągnąć.
Dzięki, trzymajcie się. Teraz wkładając zaparzacz do ekspresu, ta klapka musi być schowana, żeby nie wystawała, bo nie wsadzicie jej. Jak ona teraz ładnie chodzi, jak jest nasmarowany. Dzięki, trzymajcie się.